Ważnym tematem przy projektowaniu dachu jest prawidłowe rozmieszczenie dachówek wentylacyjnych według konkretnych zasad dotyczących wietrzenia dachu. Do tego celu wykorzystujemy dachówkę z kratką wentylacyjną. Zabezpiecza ona przed wnikaniem os, ptaków czy też owadów, które potrafią tworzyć sobie gniazda na łatach pod pokryciem dachowym, niszcząc je w ten sposób. Górny rząd dachówek wentylacyjnych powinien być zamontowany w drugim, maksymalnie w trzecim rzędzie dachówek od kalenicy. Przy dachach o większej powierzchni stosujemy dwa lub trzy rzędy dachówek wentylacyjnych, przy czym drugi rząd rozmieszczamy na jednej trzeciej długości, a trzeci rząd na dwóch trzecich długości dachu od góry. Ilość dachówek wentylacyjnych powinna być uzależniona od budowy dachu. W przypadkach, gdzie występują kosze oraz narożne belki, mocujemy jedną dachówkę wentylacyjną co cztery do sześciu metrów. Dachówki wentylacyjne stosujemy również tam, gdzie występują przejścia kominów przez dachy. Niektóre kominy są bardzo szerokie, ułożone równolegle do okapu, zamykając w ten sposób wlot powietrza w stronę gąsiorów w dalszej części dachu. W takim przypadku dachówkę wentylacyjną stosujemy nad trzecim rzędem od komina, aby nie zasłaniał on przepływu powietrza. Podobnie robimy też w przypadku wszelkich okien połaciowych, które również mogą utrudniać wlot powietrza, szczególnie wtedy, kiedy okna są zespolone w dwóch lub trzech zestawach jedno obok drugiego.